Siemka ludziska na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy sobie w Outlasta pierwszą część i jest to już tutaj, e, moi drodzy, końcówka. Co my tu mamy zrobić? E, znajdź Billy'ego w głównym laboratorium. A gdzie jest główne, e, gówniane laboratorium? E, tego chyba nikt nie wie, moi drodzy. Zobaczmy tutaj. E, musimy poszukać główne laboratorium, moi drodzy. E, I chyba tutaj tego głównego laboratorium nie było. Bo tutaj chyba te drzwiczki chyba byli wszystkie pozamykane, no. Więc mm, tutaj chyba nic, no. Dla pewności tutaj chciałem sprawdzić. Tak, wszystko pozamykane, więc ja się tutaj wracam, moi drodzy. No, a co tu mamy? Czy tutaj to jest te główne? E, zapisywanie. E, raczej tak. Dziękuję za otwarcie bloku B. Tutaj nie będę chyba nic otwierał, przeszukiwał, bo niepotrzebne tutaj e, czas jest nagli, albo i nie. To mamy chyba jakieś zaplecze, tutaj jest ta stołówka. O, dzień dobry doktorku, coś tutaj marnie skończyłeś. Jakaś paczuszka do ciebie przyszła, mój drogi. Ale chyba cię to nie interesuje, masz ważniejsze rzeczy. Chyba twój kolega tutaj marnie skończył. Go resztki. Może ktoś zjadł? Kurde, blaszka, ale tutaj się podziało coś, no. Musiało się coś tutaj grubo podziać. Nie pamiętam tylko... Eee, okej. Okay. No dobra, no coś kuźde... Chyba wszedł za mocno od Turasa na ostro. No, chciał zaszaleć i... Nie wyszło. E, tutaj co mamy? Jakieś laboratorium? Znaczy jakieś próbki, tak? Czyli nic ciekawego. Więc możemy lecieć tutaj. I czy... E, I czy... Oj ty! Panie, gdzie my mamy teraz lecieć? O, to jest pytanie. Dobra. Tam są gdzieś schody. To jest komputer, tam są schody. Ja się tutaj nie przecisnę. Albo i tak. Okej, możemy biegnąć do góry. Szybciutko uciekamy przed tym duszkiem, to on za nami jest. Nie wiem, czy ja dob- Ty! On coraz bliżej tutaj. Elo, na razie, mordo. Dobra, uciekliśmy. Jakimś cudem. W poprzednim odcinku nam się nie uda, chyba nie udało uciec. Bo tam chyba... A, tam nie, lepiej nie? Okej. Okay. Bo tam chyba gdzieś my zabłądziliśmy. Ale to nic.
Tutaj nic nie ma? Nie ma. Tutaj nie przejdziemy. Więc daj mi to. I lecimy dalej, moi drodzy. Okej. Ale wrota, ty! Cały mózg operacji, ty tutaj. Ty ludzie tutaj, ty. Panie. Czekajcie, bo on coś napisał. Notatki. E, machina Wernickiego. Assembler. Komory zasilania. Molekuły prototypu. Niewiele pamiętam a z artykułów o nanotechnologii, które czytałem nie, nieważne. Nieuw- nieuważnie i pewnie po pijaku. Nie mam wystarczająco wiedzy, by móc to zniszczyć. Ale tu chodzi o Billy'ego. Trzeba go zn- znaleźć, zabić, zakończyć to. Okej. Więc tutaj wszystko jest na zielono. Eee, tutaj to mam nadzieję, że mi w tym odcinku się uda to tutaj wszystko zniszczyć. Okej, wyłącz aparaturę podłączającą. Czekajcie. Okej, okay, daj mi to. Aby nie zrobić krzywdy pacjentom, komora maszyny mor morfogo, morgo, morfogenicznej wymaga codziennego przeglądu wszystkich najważniejszych systemów. System pierwszy. W trakcie kuracji w zbiorniku płynów. Dobra ludzie, jak chcecie, to sobie to przeczytajcie. Mi się tutaj nie chce, już mi się odechciało czytać. Okej, co on tutaj napisał? Billy Hope. Z dokumentacji medycznej Billy'ego wynika, że ma dwadzieścia trzy lata. To, co z niego zostało, wygląda na co najmniej pięć lat bestialskich okrucieństw. E, zabicie go to akt miłosierdzia. Okej, to jest on, tak? Dobra, tutaj chyba nic nam nie, nie wyjdzie. Ani tu. Nawet tutaj jakiś pacjent, ty. Tam coś jest. E, tam coś jest. Pierw pójdziemy tutaj sprawdzić. Zobaczyć, co tutaj jest, co się tutaj znajduje. Bo nie wiem dokładnie. Ale zobaczymy, moi drodzy. Bo już się nie mogę norm... O kurde, no zapisywanie, no. Czekajcie, notatki. Eee, respirator. To płuca Billy'ego i Topea. Jego wątroba. Respirator. Maszyneria wielkości boiska do piłki nożnej, która utrzymuje przy życiu obłąkanego. Pierdolić to wszystko. On musi umrzeć. Okej, moi drodzy. Eee, no spore to jest, spore. Eee, tutaj.
I my po prostu musimy to zniszczyć, no. E, przedupcone, że ktoś pracował nad czymś tyle lat, tyle czasu, tyle w ogóle tych rzeczy, a my to po prostu przychodzimy zepsuć tak bez, bez, em-, bez emocji. E, Frankenstein albo współczesny Prometeusz autorstwa Mary Shelley. Wspomnienie publiczne z Naucz się ode mnie, jeśli nie od moich przypadków, przy poprzedników. Przynajmniej nie na moim przykładzie. Jak niebezpieczne jest na zdobycie wiedzy, jak o wiele szczęśliwszy jest skromny człowiek od tego, który chce stać się potężniejszy niż pozwala jego nauk-, natura. Okej, tutaj chyba nic poza tym, tylko trzeba chyba tutaj się dostać. Więc to jest to? Tak. Okej. I odetnij dopływ prądu z generatora. Czy mamy, mamy teraz coś tutaj naklikać? Raczej nie. Oj ty! E, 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 no suń mi się! No ale ja nie miałem jak wyjść, ty! Proszę pana, no. A on mi stanął w przejściu, ewidentnie kuźwa to było zaplanowane. E, nie zgadzam się, nie zgadzam się, moi drodzy. E, tutaj to tak nie miało pójść. E, a to już my zrobiliśmy. Dobra, ucie-, my uciekamy po prostu, bo chciałem sprawdzić, czy tutaj nie trzeba nic kliknąć. Najwidoczniej nie. Okej. E, my uciekamy, on nas zaś... On nas zaś tutaj goni? Chyba tak. Ale my się nie damy. Dobra. My stąd uciekamy. Jak najdalej stąd. Moi drodzy. Zamknij drzwi. Dobra, my teraz chyba musimy biegnąć tam. E, biegniemy tam. I zobaczymy, co tutaj się odpierdziela. Daj mi ma-, daj mi baterię. Gdzie mam biegnąć? Tędy, tak? Okej. Więc biegniemy, moi drodzy. Już ty. Jeszcze wyżej? Co to ma być tutaj, ty? Jak to wysoko? Kto to budował tyle? Kurde, no. Że człowiek może takie coś zbudować w ogóle. Że to jest niepojęcie. Kuźwa, jakby jakiś wieżowiec, ty. E, e, e. Nie hacz się. Biegniesz i biegniesz bez końca, ty.
Dobra, mamy to. Mamy to, dobrze? Tak, dobrze. O nie, ty. Okej, dobra. On za nami biegnie. Oj, ty panie! Dobra, się nie zatrzymuję. Szybko tutaj. Dobra. Dobra, udało się, ty. A się przeraziłem, że on taki szybki jest w ogóle. Tutaj, tam nic nie ma. Ej, chodź na te schody. Dobra, e. Dobra, co my tu mamy? Dołączono formularz. Pozwolenie na przeniesienie dla pa pacjenta Williama Hopea z programu psy psychiatrycznego Murkoff przy szpitalu Mount Massive z, w Colorado, U S A. Formularz jest standardowy. Wszystkie wymagane rubryki zostały już wypełnione. Najwyraźniej Billy nie jest świadomy niedawnego kontrolowanego zatrzymania krążenia u jego matki. Poddaje się eksperymentowi pod wpływem przekonania bezpodstawnego o honorariach wypłacanych matce oraz znacznych datkach dla jej kościoła. Warnieckie, przytrzy, przeczytawszy jego sprawozdanie ze snów, uważa, że chłopak ma ogromny potencjał terapa- terapeutyczny. Okej, tutaj chyba nic nie ma. Raczej. Więc... A. Okej, to? Okej. Wyłącz system awaryjny, dobra. Tutaj też wszystko? Tak, chyba tutaj wszystko. Tak? Tak, na pewno, dobra. Żeby się potem nie wracać, wiecie jak to jest, ludzie. Okej. Dobra, jeszcze raz tutaj już się łączę, tutaj to. Yy, moi drodzy. I lecimy. Znowu ten, ta trasa tam lecieć. Yy. Okej. Oj ty! Ty, panie! Co jest? Puść mnie! Okej, on się mną bawi, ty. Okej. Ty. Okej. Jestem ranny chyba. No. Okej. Ale on dalej tam jest za mną. Więc... Okej. Dobra. Czy tutaj teraz coś mogę zrobić? Dobra. Chyba się udało coś. Coś się udało, moi drodzy. Oj ty. Mm, okej. No zostaniemy trochę poturbowani, moi drodzy. I to bardzo, bardzo. Oj ty. Niech on już umiera, ty.
Okej, dobrze, że nie musimy z nim walczyć, moi drodzy. Bo by było przedupcone, moi drodzy. Proszę zostawić mnie w pokoju. Nie gadaj, że on wyszedł we mnie. Nie gadaj, ty. Okej. No trochę przerąbane, że jakiś demon w ciebie wchodzi. A ty nie możesz nic z tym zrobić, no. Normalnie. Bierz kamerę i chodź. I to już chyba będzie richtig koniec. Uciekaj. A my mamy tak tutaj spacerkiem. A. Dobra. Mamy uciekać po prostu. Czy on wstanie? Oj, to coś mu się w głowie jebie. Ale szybko my tutaj to przeszliśmy. My, myślałem, że mi... Myślałem, że mi to trochę dłużej zajmie. Ale to nic i automatycznie od razu też zaczniemy chyba e, Whistleblower. Ten dodatek w sumie od razu. Zanim mam to tutaj zainstalowane, tak? Żeby potem znowu nie zainstalować na nowo, ani nic. Więc po prostu sobie tutaj zaczniemy też e, od razu e, Whistleblower. Dodatek, to jest chyba tutaj to samo miejsce, ten Murkoff wszystko, tylko z innej perspektywy, moi drodzy. Nie chcesz już kamerować, nie? Okej. Moi drodzy. Proszę. Kurde, już cały wycieńczony na pewno po takiej podróży. To kurde, psychika siada na pewno. O, widzisz? Widzicie? A. I? Ty. O nie. Ty, serio? Okej. Czyli on umarł?
You have become the host.
Serio? A bo... Bo, bo ten duch we mnie, ty! To ta choćby... Kurde, no trochę porąbane zakończenie, moi drodzy. Bo na to wynika, że on we mnie wszedł i jakoś cudem prze przeżył. I teraz ja tu rządziłem, choćby w innym wcieleniu. Czy jego mój duch tutaj rządził? Czy jakoś tak? Czyli to miejsce nigdy nie, nie zostanie e, tutaj w spokoju, tak? Moi drodzy.
Czyli tutaj mamy zakończenie, moi drodzy, e, odcink, e, tutaj serii Outlasta jedynki. Zmieściliśmy się chyba w mniej niż dziesięć odcinków, albo nawet dziesięć jest odcinków, więc mi się gierka bardzo, bardzo podobała, zajebisty horror. Szkoda, że już takich nie robią, albo robią tylko w mniejszym znaczeniu, e, w mniejszej ilości, ale czekam na więcej takich horrorów typu Outlast, albo Amnesia, e, The Darkness lub A Machine for Pigs, tak? Czekam na więcej takich horrorków, bo mam nadzieję, że tutaj chyba tam jest nawet dużo e, też te horrorów tego typu, więc będziemy mieli co grać e, tutaj na pewno. E, od razu potem w, od chyba niedzieli, z, albo no od niedzieli chyba zaczniemy tutaj już Whistleblower, Whistleblower, czyli dodatek, e, moi drodzy, więc ja tutaj dłużej nie przedłużam, bo jest w miarę e, fajny czas, prawie osiemnaście minut, no nie za długi, ale jakoś tak to tutaj wygląda. No dłuższego no nie mogę zrobić, nie będę tutaj nadaremno tutaj e, przedłużał. Moja ocena gry dziesięć na dziesięć. Mi się takie horrory podobają, bardzo mi się fajnie grało. Może kiedyś na live'ie przejdziemy tutaj na jakimś trudniejszym tutaj tym poziomie, na jakimś najtrudniejszym, na jakimś hardkorowym albo coś. Mam nadzieję, że tutaj, tutaj będzie e, dobre. Dobry pomysł na jakiś straszny live'ik, na bardzo trudnym. Wtedy by my by kuźwa przechodzili kuźwa chyba w, w miesiącach. Ale dobra, mniejsza o to. Tak mówiłem, gierka dziesięć na dziesięć, mi się bardzo podobała, bardzo tutaj dobrze zrobiona, fabuła też e, tutaj pozytywnie nastawiony. Zakończenie oczywiście porąbane, tak jak to lubię, więc tutaj e, ja dziękuję, że oglądaliście serię z Outlasta. E, mam nadzieję, że wam się podobała. E, I co? Widzimy się w następnych seriach. E, na przykład w tym akurat tutaj to z Whistleblower. Więc ja dziękuję za uwagę. E, tutaj ogólnie ja dziękuję za uwagę. E, e, mam nadzieję, że się seryjka podobała. Tutaj ja już będę kończył. E, będziemy się widzieć w innych seryjkach o godzinie osiemnastej, moi drodzy. E, tutaj. E, więc co? Ja dziękuję za uwagę tutaj i do zobaczenia do następnej serii z e, kolejnego horrorku. Elo, na razie.